In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a ten odcinek miałem zacząć całkiem inaczej, ale tutaj przyleciał smok. Gdzieś tu się pałęta, o właśnie zaatakował wioskę. Wkurzam się troszkę, bo to jest drugie podejście nagrania tego odcinka, to znaczy wczoraj miałem go wrzucić, ale okazało się, że zepsuty, więc go nagrywam znowu, zaraz zabiję smoka i w ogóle jestem zdenerwowany tego smoka, bo mi tutaj psuje całą zabawę, więc zaraz go zabiję, a potem pójdę dalej, może dzisiaj trochę pośpiewam, bo widziałem, że narzekacie, że nie śpiewam, miałem zacząć śpiewająco ten wstęp, ale smok mi przerwał, nie wiem jak zacząć śpiewający wstęp ze smokiem, haha, więc trzeba go zabić. Ktoś widziałem troszkę narzeka, że chrapię, ziewam, śpiewam i robię inne dziwne rzeczy, podczas gdy ktoś gada fabularnie. Z reguły cały... jakby to powiedzieć? Cały wątek fabularny jest przedstawiony w questach. Cały klimat gry jakoś średnio mnie interesuje, ponieważ szczerze mówiąc to ma być bardziej taki gameplay na wesoło, a nie jakiś super klimatyczny. Ja chcę przynudzać tymi rozmowami, bo z reguły oni nie mówią nic ciekawego tak właściwie. Da się tam poczytać te rozmowy, posłuchać, ale nie wiem, czy jest sens. Postaram się jakoś tam ograniczyć, żeby nie było, że ciągle olewam wszystkich ludzików, jestem niemiły dla NPC-ów i w ogóle. Aczkolwiek nie oczekujcie ode mnie za wiele. Złaś! No czemu? On miał spaść podobno. Myślałem, że tymi krzykami ich strącę z nieba. Wracaj, oszukisto! Oszukujesz, miałeś spaść. O, tu teraz wyląduję. A, jestem taki mądry, że cię przechytrzę. No dobra, z mrozem to mi tam możesz, wiesz. Możesz mi najwyżej trochę pochłodzi, bo mi gorąco w tej zbroi. Lelelele. O, czyż miał wylądować? Tak! Chodź no tu, chodź no tu. O! Hehehe. Chciałbyś. Cios krytyczny. Co ty mi, że nie umiem krzyczeć? Pokażę ci, że i bez krzyków cię załatwię, dziadzie. O, hehehehe. Saker. No, załatwiłem. A więc śpiewający wstęp do Skyrim będzie w następnym odcinku. Sorry. Nie mam pomysłu, jak zaśpiewać piosenkę o smoku jeszcze z początkiem... Znaczy, rozpoczynając odcinek.
Tak. I co to miałem? Aha, tak. Quest, jaki mnie interesuje, to wybryk Heli, miejsce, gdzie jest hełm zimowej twierdzy, czy coś tam, czyli tutaj. Przyznam, że od razu się... Znaczy od razu się przyznam, że ostatnio już nagrywałem ten odcinek, który się nie mógł wrzucić wczoraj. Tutaj będzie taka jaskinia, którą zwiedzę i pewnie tam zakończę odcinek.
I to, że udało mi się zobaczyć.
Haha, przynajmniej tak było ostatnio, bo akurat ten odcinek miał już pół godziny. Co miałem? A no, odcinek miał pół godziny, ale się zepsuł. Potem się okazało, że zepsute pierwsze 3 minuty są zepsute. Chociaż w sumie nie sprawdziłem, czy to tylko wtedy jest zepsute, czy dalej też. Tak, nie wiem, wydaje mi się, że to sprawdzałem. Zaraz, poszedłem źle. Nie miałem iść dołem. A, nie miałem iść dołem, nie miałem iść dołem, nie miałem iść dołem. Miałem iść górą. Albo miałem iść dołem? Moment. Nie no, dołem mogę iść, co mi tam.
O!
To idziemy dołem. Dobra. La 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 la. I w ogóle ostatnio tutaj. To tutaj? Nie, nie, to tutaj. Ale to może dobrze, że tamto nagranie się nie uratowało, nawet się popsuło. Tu mnie dwa razy bezczelnie zabił niedźwiadek. W ogóle to jest kpina, nie uważacie? Smoka rozwalam. Uuu, lisek! Smoka rozwalam bez najmniejszych problemów, w ogóle prawie że full HP. Uuu, strzała w dupę to nie fajna rzecz, co? Jak są te żarty, nie? Zwykłem robić coś tam, dopóki nie dostałem strzały w kolano, czy coś takiego. Chyba nie rozumiem w ogóle tego żartu, ale pod wieloma filmikami jest odkąd Skyrim wyszedł. Jak ktoś mi wyjaśni ten żart, na czym on polega i co w nim takiego śmiesznego jest, będę wdzięczny. Wracając do tematu, tak, uważam, że to śmieszne, że smoka rozwalam bez żadnych problemów, a głupi niedźwiadek potrafi mnie sponiewierać. Czy głupi niedźwiadek, może ten niedźwiadek jest mądry, co nie zmienia faktu, że w porównaniu do smoka powinien być o wiele słabszy, potrafi mnie sponiewierać jak szmacianą lalkę. <laughs> To wcale nie jest przyjemne. O, horkery sobie zabijemy. Ups. Takie w sumie odpowiedniki naszych morsów. O, on jeszcze żyje. Myślałem, że go zabiję. Dobra. I niestety mięsko z horkerów nie ma. O nie, jest. O, jak fajnie. Myślałem, że nie ma, że są tylko kły. Tam mamy iść. Do tego statku. Od razu wam powiem, że ten statek, który tu widać na radarze, to nie jest ten statek, do którego mam iść, to jest jakiś tam inny. Nie idę do niego, bo po co? Pójdę sobie na razie prosto w kierunku tego. Tam będzie jaskinia. No to co? Jakiś ołtarzyk? Kaplica Talosa. O, ale jakaś książka tu jest. Nic mi nie daje. Łe, chamstwo. Szkielet. Elfi topór bojowy, jaki ładny. Trzeba go wziąć, dużo warty, 520. Nie pogardzę takim. A co mi daje taka kapliczka Talosa? Wyleczono choroby, dodano błogosławieństwo Talosa. Ta, a co to daje? Kamień wojownika? Nie wiem.
Ja nie wiem, który to jest kamień do lasa, nieważne. Widziałem, że mi pisaliście o tej drewnianej masce. Dostałem już dziesiątki, zarówno jak pytałem o aktywację krzyków, tak teraz jak pytałem o maskę chyba gdzieś. Tak dostałem całe mnóstwo wiadomości i w komentarzach, i w wiadomościach prywatnych. Dziękuję wam bardzo. Już wiem, jak tą maskę aktywować. Jeszcze się upewniłem, gdzieś tam na stronce jakiejś sprawdzałem. Na wszelki wypadek, żebym czegoś nie pochrzanił. Więc pewnie niedługo się... O, niedźwiadek tam wybiorę. Tą maskę aktywuję, zobaczymy, co tam będzie. Bo najwyraźniej zależy wam na tym. Oj, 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 idź sobie, niedźwiadku głupi.
Fus? Roda!
Hehehe. Pewnie niedługo sprawdzimy, co się stanie, jak tą maskę aktywuję i tak dalej. Ale najpierw skończmy quest, nie lubię się... O, piękny finisher! Nie lubię się rozdrabniać, że tak powiem, na różne rzeczy poboczne. Najpierw chcę skończyć jedno, potem zrobię drugie i tak dalej, i tak dalej. Dlatego nie chcę się zbytnio angażować też w główną linię fabularną, ponieważ boję się, że jak za bardzo się zaangażuję w główną linię fabularną, to ją skończę i nagle skończę grę i będzie dupa. <clears throat> Tego byśmy nie chcieli przecież, żeby moja seria skończyła się już po 30 paru odcinkach, to by było straszne. Jak wy byście to przeżyli? Hehehe. O, tu jest jakaś jaskinia, jak widać na mapie, do niej się właśnie wybieram. Nie pamiętam już, co tam było, bo to grałem jeszcze przed świętami. Przed świętami grałem, a po świętach się kapłem, że odcinek jest uszkodzony. W ogóle genialny jestem, prawda? No ale cóż, jakoś z tym trzeba żyć. U, jak tu głęboko. O, małże. Powinien być jakiś wskaźnik powietrza czy coś. Nie wiem, czy się mogę utopić, czy nie mogę. Chociaż zakładam, że mogę, więc płyniemy na powierzchnię. Bo Lidia tam za mną twardo pocina. Tu jakieś kamyczki. Kamyczki, kamyczki. Ktoś tak śpiewał w jakimś filmiku albo śpiewał, albo mówił kamyczki i kaczuszki, jak to było? Pamiętam, kiedyś jechałem samochodem do Częstochowy autostradą. Nie pamiętam, po co tam jechaliśmy. I właśnie na autostradę wybiegła taka grupa kaczek.
Jaskinia. Ciekawe, co jest w środku.
No ciekawe, Lidio. A ja wtedy jechałem z moimi rodzicami i z Emilką wtedy, pamiętam. Znaczy ja byłem kierowcą, nie? I właśnie wybiegły nam na drogę kaczki, ja musiałem zmienić pas, ale moja mama taka panika. <gasps> Kaczuszki! Taka wystraszona, że je przejadę, ale ja zmieniłem pas szybko i nie przejechałem. Haha, ale jestem fajny, nie? Ocaliłem życie kaczuszkom głupim. Cała rodzinka przebiegała.
Tak. Wracając do tematu Skyrima, tu jest jakaś jaskinia.
Podoba mi się to.
Lidia, tobie się nic nie podoba, jejku, już mnie to irytuje. Jak śmiesznie wygląda. Jak stoimy z czasem, bo nie wiem, czy nie muszę zrobić cyk-myk. Dobra. O! Dobra, najpierw zabijemy tego pana. Człowiek, znaczy draugrzem kpisz. Jakiś tutaj. Dobra, mączka kostna, sztabka srebra, złoto. O, same fajne rzeczy. O cholera, ale tego toporu nie chciałem. Moment. Wyrzucimy go i zrobię cięcie. Właśnie te cięcia, jakby ktoś się zastanawiał, po co ja robię te cięcia. Bardzo prosta rzecz, ponieważ jak zauważyłem, że się nagrywa dłużej niż 10 minut, to jakaś desynchronizacja dźwięku z obrazem się pojawia. Przypuszczam, że jest to jakoś spowodowane moim pięknym Windowsem Vistą, albo tym, że nagrywam w formacie AVI. Ja nagrywam w formacie WMV, bo mam jeszcze taki dostępny, ale on coś tam znowu, problemy z edycją są, więc ja wolę ciąć na kawałki niż mieć problemy z edycją. Tak więc teraz do was wracam. I już do was wróciłem. Po takiej małej przerwie zmieniłem sobie topór, bo mały mam w rezerwie. Doszedłem do rozstai, nie wiem w którą pójść stronę. Ktoś, pamiętam, sugerował, że Lidię wziąć za żonę. Lecz Lidii ja nie wezmę, Nemilka by mnie zatłukła. A chcecie mieć odcinki nagrane przez truchła. Dobra, to się lipnie zrymowało, ale nie wiedziałem jak to powiedzieć. No tak czy siak, za Lidię nie wyjdę, albo Lidia nie wyjdzie za mnie. Emilce się ten pomysł nie spodobał. <laughs> Ciekawe czemu, nie? No nie, jakoś ja nie lubię jakoś żenić się w grach. Jak pamiętam, przechodziłem wszystkie części Fable, też w żadnym chyba nie miałem żony. Męża też nie, od razu uprzedzam wasze głupie pomysły. Tak, właśnie zabiłem jakiegoś dziwnego ducha, nie wiem co to było. Dobra, ale pójdziemy w lewo. Najpierw, tam w ogóle jest jeszcze też jakiś tunel widzę, ale najpierw pójdziemy w ten, potem w tamten, a potem w kolejny. Się może skradajmy. O. Headshot. Hihihi, a tak znienacka. Lipa, nie liczą się headshoty. No, ojej, silna jest. Zabiła mnie. Ale jestem mądry, zanim włączyłem nagrywanie, zrobiłem quick save'a. Ha, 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 ha. I ta śmierć nie ma dla mnie najmniejszego znaczenia. Ohohoho. I znowu żyję. Ale to teraz mogę, o. Dobra, olewamy toporek i tarczę. Wyskoczę z łukiem. Dobra, to może najpierw tu. Oj, oj, oj. Lidia, odsuń się do diabła.
Fus?
Hehehe.
Hi, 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 ale jestem fajny. Ty głupi toporze draugrze. Znaczy toporze, kuźwa, ubiorze. <laughs> Nieważne, nieważne. A i twe oczęta zgasły na wieki. Tu złotko, tu upiorne szczątki i złotko, tu jakieś coś. Co my tu mamy na stoliku? Beczułka jest obok stolika na stoliku. Dziennik Aronilda? Arondila. Dobra, załóżmy Arnolda. Odzyskaj dzienniki Arnolda. Czy mam od tego gościa znaleźć 4 dzienniczki? Jakiś dodatkowy quest mi się aktywował, nie pogardzę. Znowu urny. Jestem B, niedobry i w ogóle przeszukuję urny. Aha, trudno się mówi. Tutaj, tu, nic ciekawego. No to lecimy dalej. Widzę go! Ktoś ostatnio mówił pod jakimś odcinkiem, że coś jest za cicho. To ja prawdopodobnie po prostu w ustawieniach dźwięku. Co jest? Jednym ciosem mi całe HP zgarnęło, a i to jest niefajne. <sighs> Te duchy cheatują. Tak przecież nie można. Dobra, jeszcze raz. Wracając do tematu. Ktoś mi ostatnio mówił, że coś jest za cicho, to moja wina, po prostu nie ustawiłem czegoś tam. Zapomniałem ustawić głośnik, bo z reguły ja to podgłaśniam po prostu jeszcze w programie. Zapomniałem tym razem tego zrobić, dlatego jest troszkę za cicho. Przepraszam was za to. Ktoś mnie też pytał, czy planuję kupować lepszy mikrofon. I tak, i nie. To znaczy tak kiedyś, ale nie teraz. Niedawno kupiłem... O, ile ziemniaków. Niedawno kupiłem słuchawki, z których korzystam. Jestem z nich całkiem zadowolony. Jest to zestaw słuchawek z mikrofonem. Póki co nawet nie mam kasy, szczerze mówiąc, na takie rzeczy jak mikrofony i inne bajery. Więc pozwólcie, że sobie odpuszczę. Myślę, że jakość moich nagrań nie jest taka zła, żebym musiał zaraz kupować nowy mikrofon. Jak za jakiś czas będę miał kasę, to prawdopodobnie zrobię wam jakieś głosowanie typu czy kupić nowy mikrofon, czy kamerę, czy coś tam innego. Ale to jeszcze troszkę czasu minie, bo póki co u mnie z funduszami nie jest tak kolorowo, że mógł sobie na takie wydatki pozwalać. Tym bardziej, że jak będę kupował już coś innego, właśnie typu mikrofon czy kamera, no to planuję takie wyższej klasy, czyli za kilkaset, tak że tak powiem. Ale na obecną chwilę mnie na to nie stać i przez jeszcze jakiś czas mnie nie będzie stać. Chyba że dostanę partnera od YouTube. O, ha, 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 nie no, żartuję. No, jak nie będzie stać, to na pewno was o tym poinformuję, że zamierzam coś kupić. Może spytam was o opinię na przykład, czy znacie jakieś fajne mikrofony. Aczkolwiek ktoś już pisał o takim fajnym mikrofonie na USB. Możliwe, żebym skorzystał właśnie z tego.
Chociaż mam gdzieś taką fajną kartę audiofilską, dźwiękową. Znaczy audiofilską, no to hucznie nazywane, ale na pewno lepsze niż taka Integra, która jest w kompie. Ale podobno ta karta nie do końca obsługuje gry, więc z jednej strony fajnie bym nagrywał dźwięk, a z drugiej strony fajniej bym nagrywał dźwięk, ale z drugiej strony z kolei bym możliwe, że nie miał dźwięku w grach. Więc jeszcze się zastanowię. Znaczy tej karty raczej nie będę montował, wolę po prostu za jakiś czas zainwestować w mikrofon na USB, a nie w taki zwykły. Znaczy taki zwykły jeszcze mam, tylko do niego właśnie jest potrzebny jeszcze przedwzmacniacz. Czego też nie chcę w ogóle, wolę się jakoś ograniczyć z ilością okablowania. Już tak mam tyle kabli w pokoju, że to w ogóle się w głowie nie mieści. Teraz tu? Ale wkurzają mnie te duchy. Wiecie co, ja dokonam sobie takiego małego save'a, bo jak znowu nie przebiję na wylot jakimś sztyletem astralnym czy coś, to mnie szlak trafi. Dobra.
Ha, mam cię!
No a teraz ja finishera ci zadałem, głupi duchu, buchahaha. No więc to chyba już kwestia mikrofonu zakończona. Na razie mi nie doradzajcie, jakie mikrofony są fajne albo jakich unikać, bo i tak to zapomnę, zanim będę miał kasę na jakiś fajny sprzęt. Jak będę planował zmieniać coś, to na pewno dam wam znać. Na pewno napiszę, co zamierzam kupić, albo co kupiłem, czy coś tam. Ale do tego czasu minie jeszcze sporo dni. No bo nie mam na jakoś funduszy na takie rzeczy, a nie chcę sobie na razie... Tak jak mówię, no uważam, że jakość moich nagrań nie jest taka zła, jeśli chodzi o dźwięk, żeby musiał już inwestować w coś nowego.
Łatwy blok.
Jeśli będzie za cicho, mówcie mi o tym, ja mogę to jeszcze podgłaśniać tutaj w programie, to nie jest problem, ja to i tak właśnie z reguły ściszam, bo jest za głośno, więc się nie martwcie, tylko trzeba mi o tym pisać. I kwestie techniczne to by było chyba na tyle.
Teraz ci odpłacę.
Dobra, Lidia, cicho tam. Dobra, teraz wykonamy skok wiary. O, shit! Nie wyszedł. <laughs> A, spadłem! <laughs> Nie wyszło mi, kurczę blade. No nieważne. Tego tutaj nie było w ogóle, nie widzieliście nic. Spadłem, ale przeżyłem. Ale ja chcę tam doskoczyć, mam nadzieję, że się jakoś da. Tu jakaś strzała. Jakiś kuferek, pięknie. Stalowa tarcza i złoto. Jednak nie tak pięknie. Dobra, zwiedzamy dalej, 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 dalej. I zwiedzamy jaskinię. Coś czuję, że tu będą jeszcze jakieś duchy, ale te... O, dziennik Arnolda jest, dobra. Nawet go nie czytam, szczerze mówiąc. Jak ktoś chce bardzo przeczytać te dzienniki, to mi o tym piszcie, ponieważ nie skończę w tym odcinku na pewno tego.
Nie trzeba było tu przyłazić.
Chociaż nie, wiecie co, zanim pewnie wrzucę to... No dobra, możecie pisać sobie, obiecuję nie kończyć tego questa z dziennikami, dopóki mi nie napiszecie, że chcecie przeczytać, co w nich jest, czy coś. Ktoś będzie chciał, no to ja je tutaj otworzę na chwilę, będzie można sobie zapauzować dziennik, znaczy filmik. O, jakiś silniejszy ten draug. Fus? Ja ci pokażę, jak to się robi. Roda to już chyba bez krzyczenia, tak? Oj, sorry, Lidia. Nie. Cholera, Lidia jest ranna, ale się nie rusza. Czemu ona się nie rusza? Ktoś mi pisał w ogóle, że w szoku jest, że Lidia mi jeszcze żyje. No cóż, przyznam, że z reguły restartuję, znaczy wczytuję ostatniego save'a, jeśli Lidia zginie. Jakoś się przywiązałem do niej. Poza tym bardzo dobrze sprawuje rolę muła. <laughs> Przyznam, że ciężko by mi było nosić to wszystko, gdyby nie ona. Lidia, wszystko ok? Czekaj, tu miałem czar, żeby cię podleczyć. Przywracanie. Uzdrawiający dotyk, o.
Zaklęcie lecznicze? Jesteś kapłanem?
Nie? Ale dbam o ciebie. Znaczy no, każdy by dbał o swojego zwierzaczka, prawda? <laughs> Teraz Emila będzie mówić, traktujesz ją jak zwierzę, jak możesz. No ale kurczę, nosi mi itemki, to jest zwierzaczek praktycznie. Taki gadający nawet. Tu jakieś drzwi. Dobra, więc zaraz do was wracam. I jesteśmy z powrotem. Nie wiem, co tu będzie teraz, bo nie pamiętam. Haha, skleroza. Nie, no, tu tego Arnolda chyba spotkam, nie?
Nie podoba mi się to.
Jeśli dobrze kojarzę. W ogóle jest przekozak. Dobra, przywalmy może ze strzały. Zawsze jakieś tam trafienie krytyczne, to trochę obrażeń. Będzie jak zobaczycie za chwilę, on naparza jak szalony. Widzicie, jak przyfanzolił i no roz. No, coś czuję, że przy nim mi się szybko jedzonko skończy. Oj! Patrzcie, ile mi HP zostało. To się ma ten refleks dopiero. I... O. Miksturki. Nie, nie mówcie, że Lidię zabiję. Nie, koniec. I tak zginąłem, super. Wczytujemy save'a. Ja właśnie tak robię, jak mi zginie... O, jaka śmieszna tarcza. Jak mi zginie Lidia, to ja nie lubię jej tracić. Jakoś przydatna jest.
Przy wyrastaniu wzrasta. Wspaniale, jakby mnie to interesowało, naprawdę.
Nie podoba mi się to.
Czekaj, o, mam pomysł. Zmienimy sobie strzały na jakieś fajniejsze. Te mają 10, te mają 12, te mają 14, dobra. Może zużyjemy te najsilniejsze na tego dziada. A, rzeczywiście silne jak cholera.
Co? Intruz? Do ataku, wojna!
O kurczę.
Fus?
Cholera. Atakowanie z rozbiegu.
Żałosnemu życiu.
Ej, ja tego ducha nie... O, ale mi przyfanzolił. Coś czuję, że ta walka będzie trwała wieki całe. Haha. Przepraszam, wyłączam mikrofon na czas kaszlenia. Ale jestem przeziębiony. Ja mam pecha, na święta i Nowy Rok się musiałem przeziębić.
Nie podoba mi się to.
Tak, nie, jak zauważyliśmy, właśnie nie należy atakować przeciwnika z rozbiegu, jeśli on leży, bo przebiegniemy po nim, haha.
Co? Intruz? Fus?
Hehe. O, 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 o. Nie ma takiego bicia.
Tutaj!
Co tutaj, głupio?
Zostaliśmy...
Tu nie. Oj, tu jest jeszcze ktoś. O, Lidia, dzięki ci. Jesteś przecwaniak. No, zabiliśmy tego Arnolda. Jak widać, trzeba było najpierw pozbyć się niego, bo jak przyfanzolił z jakiegoś czaru, o, jakiś klucz, złoto. Szata nekromanty, ale marna, ale dobra, weźmy. Ten kostur jest całkiem ładny, wezmę go. Drobny klejnot duszy, tak. Przemiana wzrasta. Aha, książka o kłamaniu i przemiana wzrasta. No, ciekawe. Myślę, że to raczej retoryka by wzrosła czy coś, ale co mi tam. A, ta urna jest pusta, a ta? Nie, a ta nie, haha. Ta też nie. A, już widać, gdzie sobie chował wariat jakieś rzeczy. Teraz tu coś jest, tak? O, pokoik naszego Arnolda. Tu jakieś kufelki. O, jeszcze jeden kostur. Kostury są dużo warte, więc trzeba je zbierać. Uuu, jaki ładny. Zmniejsza magię celu 50. O, łuk przeciwko magicznym. Tylko pytanie, czy ja go będę używał. Haha. O, dzienniki Arnolda są.
Dobra, dobra, dobra. Tu wino na sprzedaż, na handel i w ogóle. I co, to wszystko mam teraz wracać z buta? Ten nie ma tu jakiegoś wyjścia może? A, tu jest jakiś tunel, dobra. Na pewno to nie tym tunelem przyszedłem. Tu jest coś zatkane, tu jest jakaś krata, tu jest jakaś dźwignia. Dźwignia otwiera kratę, a tu co jest? Jakieś ludziki, ale to na pewno nie ja ich zabiłem, przecież tu mnie nie było. Siłą rzeczy. O, ale wytrych. I złoto. Może ten Arnold tutaj się znęcał nad jakimiś ludzikami. Co za burak. Żelazne drzwi mistrz. Aha, miałem kluczyk. Aha, jak fajnie. No i myślę, że ten odcinek zgodnie z tym, co mówiłem, zakończymy przy wyjściu z tej jaskini. W następnym odcinku przeszukamy wrak Heli, czy jak się nazywa tamta łódka. Wiecie, o co chodzi. Teraz czy te dzienniki znalazłem 4 w końcu? Wróć do Wekela, to chyba to. Fajnie, że mam wrócić do kogoś, u kogo nigdy nie byłem, ale to nic, to nic. Jakiś kamol znowu, tak, ukryte przejście, oczywiście. Wszystko działa. Jakieś urny, to tu już byłem, tak. Aha, to ten korytarz. O, to spróbujemy jeszcze raz skoku dokonać. Ui, a przeskoczyłem. Ha, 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 ha. Lidia, chodź. No, co za tchórz. Dobra, zobaczmy, czy ten skok był warty swojej ceny. Tutaj coś jest. U, skrzyneczka. O. Metr bez skazy. Marna. Uj, uj, uj. Hop. Haha. Dobra. Ja będę teraz podążał do wyjścia. To by było na tyle w tym odcinku. Wiem, że nie trwał 30 minut, ale to chyba nie jest jakiś powód do płaczu. Tam 27 to czy coś koło tego, to będzie chyba, myślę, w sam raz. Już się myślałem, że tam coś było. Ja podążam do wyjścia. Jak tam u mnie z plecaczkiem? No to skoczę jeszcze do białej grani, opróżnić plecak ze śmieci. I zapraszam was do następnego odcinka, gdzie to będziemy podążać do wraku Heli, czy jak on się tam nazywała ta łódka. Czy wraku wybrzeży Heli, nie wiem, jak to się w końcu nazywało. Uuu, piramida. No, więc to by było na tyle, a wy trzymajcie się i do następnego. Hej!